Siema, siema, jestem Bartolo, dziś mamy kolejny odcinek serii od zera do pół milionera. Kochani, to co się stało w ostatnim odcinku to było pół. Przypominam, subskrypcja, czerwony guzik tam na dole, łapka w górę, komentarz i oczywiście, drogi widzu, jeśli nie masz 18 lat, no to tylko oglądamy, nie gramy. Oczywiście moje social media i kod Bartolo, który daje Ci 10% przy doładowaniu, 2,10 na start, codzienna darmowa skrzynka. Więc tak, przypominam, trwa event Champions League. Nie będę wam już pokazywał. Nie będę, bo wiecie, z czym to się je. Tu jest bitwa za 400 zł. Dołączamy. Dołączamy od razu z grubej rury. Jakiś youtuber. Dobra, sprawdźmy, co tu się dzieje. I cyk, o 3 zł wygrywamy. Dziękuję. Ja tak na poważnie. No, teraz on trafił. Ale dalej wygrywam, dalej wygrywam, więc powiem wam, kochani, tak. Zaraz przejdziemy do giveawayów. Zrobiłem bitwę z grubej rury, w sensie zacząłem... O nie, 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 czemu? Czemu? Nie, jeszcze coś takiego dostał. No, jest duża różnica i chyba poległem. Chyba poległem, aczkolwiek ja sobie zrobię taką skrzynkę. O jednak nie. File tested. No, miałem nadzieję, ale nie wyszło. Niestety nie wyszło. See you later to jest? Tam, no tam też nie jest drogi. Niestety. Chciałem dobrze. Okej. <laughs> Jednak razy 3 zrobiliśmy, więc jest kurwa G. Aż jestem w szoku. Dobra, to sobie zatrzymam. I to sobie zatrzymam. Resztę myślę, że sprzedamy. Tak. Resztę sprzedajmy. I tak, przejdźmy sobie może do giveawayów. M4, A4, The Imperator i AK-47 Midnight Laminate cały czas trwa. Ponadto Shadow Daggersy Gamma Doppler, USP Printstream, UMP45KO, M4A1 Mecha Industries i AK-47 Redline. Dobrze, ja bym porobił jakieś bitwy na kosy. Tylko ja nie wiem, w których skrzynkach są kosy. Weźmy sobie kilowat. Nie no, to są za tanie na kosy. Jakąś kosę bym wydropił, którą zachowam na później dla was. Jakąś tak, nie wiem, 6-7 stów na przykład. Brawo, Anarchia, ty. Royal Glows Hope. No dobra, 10 to jest dużo pieniędzy i mnie na to nie stać, ale tak z 3 chociaż. Z 3 na 4 graczy. Zróbmy to. Zróbmy to.
Damy chwilę, czy coś się stanie, czy coś się nie stanie. Mam nadzieję, że tak, aczkolwiek chyba nie, więc no, nie lubię, ale ostatnio bot i samu bot Emily mnie nie okradli, Alex również mnie nie okradli, więc lecimy z tematem. Mamy bitwę na 3 i ten ma najdroższe. A nie, bo Emily jednak, ale, no nie. O, czyżby ja? Jednak nie. Dobra, zróbmy jeszcze raz taką. Zróbmy ją na full. Dobra, tyle starczy. Na 4 skrzynki zróbmy. Emily, Michael, dajmy Adriana. Michael, dobra. Kurwa, no powiem wam widzowie, słabo to widzę. O nie, Lore trafił za 1,5 koła. O, ho, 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 ho. Dychę zgarnął, dobra. Do tej nie dołączę, do tej dołączmy. Na dwóch graczy 121 zł. No to będzie bardzo chyba szybki odcinek. <laughs> Dosłownie. Tego się nie spodziewałem, ale odrobimy to, odrobimy. Bo wiecie, los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Używaj kodu Bartolo na stronie CSGO Skins, tam masz duży profit. <laughs> Dobra, jednak no, ostatnie dwie skrzynki. Dobrze, bardzo dobrze. O niedobrze, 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 niedobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Mamy 600 zł. My się jeszcze odbijemy. Dobra, zróbmy. No nie, Michu, czemu wziąłeś bota i samu? Ale zdymali mnie perfekcyjnie, nie? To jest underdog, to też mi się podoba. O, właśnie, bo wygrywam. Oj, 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 oj. I samu, tak myślałem właśnie. Ale widzowie, używajcie oczywiście kodu Bartolo, który daje wam 10% przy doładowaniu, 2,10 na start, codzienna darmowa skrzynka. No, słabo. Słabo się dzieje, ale <coughs> Jeszcze dwie skrzynki, jest 4 zł różnicy. I to się zmieni. No jest 3 zł różnicy. I bang, mamy to. Dziękuję, dziękuję, 111 zł. Odbijamy się, widzowie. Tutaj dołączymy. Mhm. Ajajajajaj, jakby mi... Nie wiem, ile to kosztuje. Daj mi rare special item. No dobra, nie. Nie, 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 nie jemu, nie jemu, tylko mi. No słabo. Bardzo, bardzo słabo. Najwyżej troszeczkę będziemy musieli opróżnić ekwipunek. No i chyba będziemy musieli. Ale. Dobra, sprzedaj. Ekwipunek. Co możemy sprzedać? Dobra, sprzedajmy AWP. Case Battle, moje... O. Dobra. Lecimy tu. Ja? Aha. Ja? Pozwól... A nie, dobrze. A to jest underdog! To tak. No, dziękuję. Cmyk, AWP. Dobra, pierwsze słyszę, ale już mi się podoba. Jeszcze niech każdy z nich dostanie. Dziękuję. Dziękuję. I ta kosa będzie dla was. Dziękuję. Mówiłem, że się odbijemy. Kosę blokujemy. Ja wam ją rozdam. Prędzej czy później. Ale nie, nie. No dobra, weźmy. Do Chrisa dołączymy. Zrobimy jeszcze dwie bitwy. Dwie bitwy i obie powinniśmy wygrać. Talon Knife, Marble Fade. Jezu, jak ja bym chciał Lore trafić, nie? Czy to jest tak dużo? Serio? Nie jest dużo. No i, o, aha. No już wziął i samo, nie? No dobra, wziął i samo. Sprawdźmy. No i samu... A nie, ja? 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 Nie ja. I samo. Ale...
Nie skomentuję tego, ale skopiuję tą bitwę. Weźmy z 5 tych. Lecimy w opór, nie? Tak. Aha, to już jest full. Dobra, dobra, dobra. Robimy tą bitwę na 20 skrzynek i kończymy. Aha, to jest underdog, dobra. Już za późno. Aczkolwiek wygrywam. Wygrywam, więc jest G. Gdzie mam wodę? Tu mam wodę. Już nie jest G, bo Rosso wygrywa. Dziękuję. Jeszcze jakby Rosso i Emily trafili, byłoby naprawdę dobrze taką emeczkę. No za grubo poleciałem z tymi kosami na początku. Chciałem fajną kosę dla was zdobyć, no ale... Dobrze, dobrze. Emily też już ma więcej. To jeszcze Rosso niech... No nie. 150, no dobrze, dobrze. Ale też Dragonfire'a trafiłem. Ale dobra, to jeszcze dobrze, dobrze. Czemu ten deal kosztował ponad stówę? Czemu ja znowu do Dragonfriera trafiłem? Daj mu coś, daj mu. Czemu ja trafiam droższe kałachy? No dobra. Nie, nie, ale patrzcie. Czemu ja tego na underdogu nie... Ale nie, to jest na underdogu. Co ja w ogóle gadam? Chyba że co on tu ma najdroższego? No jakby trafił Talona, no to bym wygrał, ale... 600 zł różnicy między nami, więc... No to jest ciężkie, zwłaszcza że zostały dwie skrzynki, chyba że naprawdę by... No nie. Nie, nie, nie. Niestety nie wyszło. Dokładnie. Było blisko. Dobra, zróbmy batelkę taką. Na dwóch graczy ostatnią. I dobrze. My środkujemy, widzowie, jeszcze. Co? Aha. No i G, nie? Pozdrawiam. Dziękuję, jednak jest G. Więc używajcie kodu Bartolo, który daje wam 10% przy doładowaniu, 2,10 na start, codzienna darmowa skrzynka. Czy ta bitwa się na nie zwróci? Jest taka szansa.
No, delikatnie. Więc drogi widzu, kończymy dzisiaj z saldem niestety ujemnym, ale co nas nie zabije, to nas wzmocni. Podajcie na kolejny odcinek i widzimy się. Siema.